No cześć, tutaj Krakoos. Wracam do LEGO 2K Drive i kontynuujemy naszą drogę do zwycięstwa w całej grze. Musimy się przenieść do parowu poszukiwaczy, gdzie może mogę rozegrać kilka kolejnych wyścigów. Może zaczniemy od krętej drogi powrotnej. I tutaj od razu przyspieszamy i lecimy. Jedziemy z koksem. Wygrywamy kolejne wyścigi.
Onet, nie chciałeś się wyprowadzić w miejsce takie jak to? Tylko bez wyścigów. Odwiesić kluczyki, trochę zwolnić i pisać wiersze?
Tak. No, udać się w Bieszczady.
Nigdy.
Ja też nie.
Wspaniale. Wracając na tory. Są tu dwa wyścigi do rozegrania.
Dwa wyścigi.
Szybko spady i kręta droga powrotna.
Szybko spady i kręta droga powrotna. Okej. A były... Wydawało mi się, że są trzy. Szybko spady. A nie, dwa. Szybko spady i kręta droga powrotna. Tony Beton jest moim przeciwnikiem. I Lucynka faul. Aha, to ona będzie faulować. Zobaczymy, kto będzie naszym rywalem w szybko... Nie, to nie są szybkospady. To jest ta jakaś kręta droga. Dziadek, staraj się. Zawiedź mnie. To mogą być... Oni mogą dużo faulować. Przydałoby się jakieś wyzwania tutaj,
Podniebne trofeum jest dla najlepszych, a ja jestem całkiem obiektywnie najlepsza.
żeby się tak wdrożyć. Zauważyliście, że ten koci pojazd, on wystrzeliwuje z tyłka takie kłębki wełny, które wybuchają. Czyli jeśli w wyścigu prowadzę, to zasypuję rywali takimi bombami. <laughs> Więc to jest fajne. Ale dobra, nie ma tutaj żadnych tak, żeby się wdrożyć, bo nie grałem kilka dni i mogę być trochę zardzewiały. Ale dobra, spróbujemy. Lucynka faul. Kręta droga powrotna. Będzie kręciło, ale to ok. Trzeba będzie dużo driftować. Ona wygląda trochę jak Żyleta z Lego Przygoda.
Przed dzisiejszym wyścigiem Lucynka powiedziała, że jeśli wygra podniebny puchar, doda go do swojej ogromnej kolekcji skarbów.
Podzieliła się też radą dla zainteresowanych skarbami. Powinni znaleźć tresera delfinów w parowie poszukiwaczy, dowiedzieć się o nich wszystkiego, a potem pływać z nowymi delfinimi znajomymi, aż znajdą oni skarby.
Nie przegapcie reszty wywiadu z Lucynką, aby poznać inne rady na temat bogactwa, w tym dlaczego warto kupić wyspę.
Jazda! Jazda!
Jazda, jazda, jazda. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawaj, dawaj, czadu. Jedź. Tylko nie w kwiatki.
Wzmocnienie w gotowości.
Nigdy się nie kończą!
Wow.
Wspaniale!
<clears throat> Dobra, mimo że wygrałem z wyścig, pokonałem Lucynę, ale nie wygrałem wyścigu i byłem na pierwszym miejscu. Jest to kręty wyścig.
Nie wyprzedzaj mnie, no proszę.
I dobrze jest od razu zyskać dobre miejsce na starcie.
Nie nienawidź mnie dlatego, że wygrywam.
Mam problem z utrzymaniem się w torze, bo jest dosyć kręty ten wyścig.
Nie do przyjęcia. Teraz cię mam.
I to już jest sama końcówka. No i nie dałem rady. Nie dałem rady znowu, niestety. Aj. Kręta droga powrotna jest bardzo kręta i tutaj sporo zależy od przypadku i generalnie jak się zbierze te power-upy, jak się wchodzi w... No to już wiadomo, to jest moja najlepsza jazda, jeśli byście nie wiedzieli. Prosto w kwiatki zwalniające.
Niespodzianka.
Manewry wymijające!
I to już jest, już widać metę, a ja tutaj jadę od bandy do bandy zamiast przyspieszyć. Znowu to samo. A coraz gorzej idzie. Coraz gorzej. Trzykrotnie już pokonywałem Lucynkę, więc mam ten wyścig zaliczony, ale trzykrotnie też nie wygrywałem całego wyścigu. Zajmowałem drugie lub trzecie miejsce. Jeżdżąc właśnie w ten sposób, od bandy do bandy.
I to jest już ten
Świetny strzał!
ostatni... No właśnie. I o tym mówiłem. O tym mówiłem. To był ostatni zakręt przed metą.
Zostajesz w tyle.
Kolejny raz. Tym razem najgorsze miejsce, siódme. A prowadziłem. Wygrałbym. Gdybym nie wpadł w tą bombę. Pierwszy raz przegrałem z nią, no ale to... Właśnie. Nie wiem, już nie liczę, już 4, piąty raz to robię. Muszę się skoncentrować chyba na tym, żeby utrzymać się na drodze. No właśnie, to jest moja definicja utrzymania się na drodze.
Pora na
Znowu. Tak jak poprzednim razem. O! Nie wiem, gdzie ja jadę. Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę?
wisienka na torcie.
I to jest definicja mojej <laughs> w tym wyścigu. Sami widzieliście. Pierwszy i nagle coś... <laughs> Jeden błąd, jakiś głupi przy zakręcie. Szósty raz. Jeszcze żadnego wyścigu tutaj nie jechałem tyle razy, ile ten. A nadal nie mogę powiedzieć, że znam go na pamięć. Popełniam katastrofalne błędy przy każdym zakręcie. To nie dlatego, że jestem spychany, po prostu jest dosyć kręty. Utrzymanie się na drodze jest
Jeszcze cię dogonię!
samo w sobie tutaj wyzwaniem.
Serpentyna! Serpentyna!
A nawet jeśli się prowadzi,
Ładnie!
to i tak nie gwarantuje zwycięstwa.
Musisz jechać szybciej, nie wolniej.
Ile razy już prowadziłem przed ostatnim zakrętem i przegrałem.
0 1 0 1 0 1 to mój śmiech.
Mogłem ten wyścig już dawno ukończyć na pierwszym miejscu, ale teraz mi trochę pomogli trzymać się w drodze.
Idealnie!
E?
No.
Lucynka jest faworytką 3A.
Ależ błąd teraz. Ależ... O! Nie wiedziałem, że tam jest takie przyspieszenie. I znowu ostatni zakręt. Ostatni zakręt. Spójrzcie, jaki błąd. O, ja cię wygrałem. Fuh. Uff. <laughs> Ale co to było za zwycięstwo? Już ją widziałem na linii mety i gdzieś ją wzniosło na bok. Łódź podłości wygrałem. No, piękny. Piękny strzał. Lucynka pokonana, ale pokonałem ją wielokrotnie. Tutaj było... O! O sekundę, niecałą. Krezuskę, natomiast Lucynkę kolejny raz. Pokonałem ją chyba z 4-5 razy w tych wszystkich wyścigach, które przejechałem. No ale wreszcie udało się i pokonać ją, i wygrać wyścig. No, wygranie wyścigu jest równoznaczne z pokonaniem jej, ale wiecie, o co chodzi. Przy okazji trochę punktów.
Ale dziwne uczucie. Lucynka ma komuś dać flagę z szachownicą, zamiast ją od kogo...
No cóż, tak to jest.
O,
Ale muszę przyznać, że to
Nie ma za co?
Cieszę się, że pozwoliliśmy ci przegrać i poczuć się miło.
był ciężki wyścig.
Wezmę tę flagę z szachownicą i ruszamy dalej.
Tak.
W stronę areny Wielkiego Klocka w Strachowicach.
Tak. Ruszamy dalej. Uff. Gdzieś tu się pojawiły jakieś wyzwania? Nie, nie pojawiły się. To wszystko jest to, co już robiłem albo co mi nie wychodzi. Więc stąd ruszam na kolejny wyścig, który będzie w następnym odcinku. I to będą szybko spady. Więc podejrzewam, że tutaj będzie dużo pływania, ale mogę się mylić. Zapraszam na to już w kolejnym odcinku. Tym przejechałem bardzo trudny wyścig. Bodajże że za szóstym, o ile nie za siódmym razem. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnego wyścigu. Pozdrawiam, Krakoos. Trzymajcie się ciepło. Hej.